Czy to wy się chyba lubicie z Normanem?
No. No czy lubimy? No jakoś nic chyba do siebie nie mieliśmy. Chyba że Norman przyniósł klapki, to już będzie inaczej, nie? <laughs>
<laughs> Masz klapeczki dzisiaj, Norman?
No, I never brought them.
Nie, nie mam klapeczka.
I couldn't. Uh, I couldn't hit him with the flip flops this time because the man's already ugly enough.
Nie, nie mógłbym go tym razem uderzyć klapkiem, bo już jest tak paskudny, że nie mam serca.
I don't
No widzisz, nie?
We'll leave the clap case for after the fight.
Szkoda na niego klapka.
You can walk out the cage with them on.
Mm.
<laughs>
No, ty Norman...
Czyli w klatce to również mnie nie będziesz bił.
Oh, we're going to fight in the cage, yeah, no problem.
Oj, w klatce tak, tak, spokojniutki.
Okej.
Yeah.
Norman, ty często nazywasz e, wampira dziadkiem. Powiedz mi, dlaczego ty go tak nazywasz?
Mm.
<laughs> Skąd ci się tak wzięło?
I just think he looks older than he is. Like, really, you don't think so?
No bo wygląda na dużo starszego niż jest, nie? Nie uważasz?
Everyone says that to me.
Wszyscy tak mówią.
Mi się wydaje, że nie. Ile ty masz,
I think he looks
Nie, znaczy
ile masz lat?
like about sixty years.
trzydzieści dziewięć. Ja uważam, że Norman po prostu chciałby mieć, chciałby mieć takiego dziadka jak ja, ale mu nie wyszło i tak jest.
Man's, man's a few, he's a few years older than me. He's a few years older than me.
Serio, jak on wygląda? Jest dopiero ledwie parę lat starszy ode mnie, a wygląda na dziada.
Don't lie, you know too, big guy. Come on, you know he looks older.
Nie? No możesz mi powiedzieć, możesz mi przyznać rację.
No trochę, trochę jej wyglądasz, no ale luz, nie?
Spójrz na Normana, jak wygląda.
He's not a bad guy.
Też nie jest dobrze, ale Norman lubi się podbudować, nie?
To nie jest zły gość.
<laughs> Dobra, no to pytanie jest jeszcze takie. Skoro to wygląda jak dziadek, to czy twoim zdaniem jego umiejętności z racji na wiek zmalały ostatnimi czasy?
Ze względu na wiek. O,
No.
Oh, he's a good fighter. I, this is probably the, the biggest fight on the whole fight card.
To jest dobry zawodnik. To przyznaję. Myślę, że to jest najciekawsza walka w całej karcie.
Fight, you know. Fighter.
Takie jest moje zdanie.
Guys are freak fighters.
To przyznaję.
I think this is the biggest fight on the fight.
Myślę, że to jest największa walka wieczoru. To zdecydowanie.
And for skill-wise, because we're professionals too, and
Ze względu na umiejętności, jesteśmy zawodowcami.
I think the fight fifty fifty.
Także spodziewam się, że tutaj są szanse dość wyrównane.
You don't.
Norman, wspomniałeś o Donie Diego, ale ja...
to nie Diego. To jak to brzmi?
Ale, ale ja myślę, co ty myślisz o rewanżu z Donem Kasjo?
To nie Diego. No to oni wszyscy są donami.
O.
I, I already told you I'll fight him.
Mm.
I told you I'll fight any one of them.
Jestem, jestem gotów z przyjemnością. Mówiłem to już. Jestem gotów na każdego.
Zelensky, Dennis, you know, he's been calling me out fucking in a hot tub, fucking with champagne or something for years looking to fight me.
Jestem gotów na wszystkich.
Fuck, I don't know. They all want to fight me, so I'll, I'll fight any one of them. No problem.
Stanę w ringu z każdym z nich, z każdym, kto będzie gotowy. Nie ma sprawy, już to wiele razy mówiłem. Jestem otwarty na propozycje, śmiało.
Put the name up and I'll fight whoever. But Don Diego's a good fight.
Walczymy.
Don Kasjo, already whipped him before, but guy's already lost his last two fights and wins something because I'm on a five-fight win streak.
Don Diego, Don Kasjo, tego już sprałem. Już przegrał ostatnie dwie walki, także myślę, że nie zawalczymy, bo ja jestem gotów na lepszych zawodników, a nie na gościa, który przegrał ostatnie dwie walki.
He's on streak. Why should I jump and fight someone who's lost two fights there? No, he's not a real fighter. So
Mhm.
No nie jest prawdziwym zawodnikiem.
I can fight, no problem. If he gets, if he gets a couple of wins, I'll fight him.
Jak wygra parę walk, to jasne. Śmiało.
Okej.
Yeah.
Czyli on na razie nie przegrał w Federacji Freakowej?
E, Norman przegrał z Borysem Mańkowskim w boksie.
Norman? Przegrałeś kiedyś w federacji?
Oh, the Boris.
Czy...
Yeah, Boris, I lost here one, one
One loss.
Tak, przegrałem z Borysem jedną walkę.
fight, yeah, one round, uh, one round, fifteen minute boxing.
Jedną
But I
Nie, boksing.
rundę piętnastominutową na boks.
don't care about this. I let Boris win this. I says, now Boris, we're one each. Now we have to do the third fight.
No, z Borysem jesteśmy jeden jeden, także musimy zawalczyć trzeci raz.
Boris, one more time.
Czeka nas trzecia walka, Mańkowski.
Mańkowski, if you're watching, I want to fight you one more time.
Jeśli to oglądasz, to czekam na ciebie, czekam na trzecią walkę.
But only M M A. This is M M A fight. We have to fight it. No boxing.
M M A.
Boxing, fuck that.
Żadnego boksu, kickboxingu, M M A.
No, wy mieliście jedną walkę w M M A z Borysem, nie? W K S W, z tego co pamiętam. I ty ją wygrałeś.
No, that was just the boxing round. That was one round of boxing, fifteen minutes straight.
Nie, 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 to był boks. piętnaście minut boksu.
Tylko to była druga walka.
But on the K S W, we fight on the, the K S W, we fight on the,
Tak, tak, tak.
W K S W tak, tak, tak.
the K S W, but this uh, fight in the Fame was just boxing.
W K S W owszem, a w Fejmie to był boks.
Not M M A. But the next, if we fight again, because we're one each, if we fight again, I'll fight M M A.
Ale jesteśmy jeden jeden, także myślę, że czeka nas jeszcze jedna walka.
He wants to fight M M A, exactly.
Ja jestem gotów.
So if you're there, Boris, get ready.
Mam nadzieję, że i on będzie zainteresowany. Jeśli słuchasz, Borys, to dawaj, dawaj.
Pierwsza runda miała być w boksie, druga w K jeden i trzecia w M M A i to było zaproponowane przez Don Diego.
Tak. Tak.
Jeśli chodzi o, o was, to chyba było to zaproponowane boks, M M A i K jeden, jeśli, jeśli dobrze pamiętam.
Dokładnie tak.
No i żadna ze stron...
Z tego, co ja mam orientację, to właśnie tak było. A Don Diego powiedział, że nie odpuści ze względu na to, że dyskutował z moim sztabem i, i ma jakąś tam niesympatię i dlatego...
Okej, czyli... No on, on nawet zarzucił, że twój team obsrał się tej walki ze względu na tą formułę i skwitował to mówiąc, że ty przychodzisz do Fame po łatwe pieniądze.
No to on tak powiedział, że przychodzi do, do Federacji Freakowych po to, żeby zarobić łatwe pieniądze.
No, a jak ty się masz do tych słów?
No to ma się to tak, że przyszedł i dostał takie warunki i nie chciał walczyć, bo to nie są łatwe pieniądze. No.
Mhm.
Myślę, że podczas walki ze mną wcale by nie miał łatwo, a jak się mam do tego? No słuchaj, dla mnie to mogą wszyscy mówić, że ja jestem o***any i tak dalej. No wyjdziemy do oktagonu i będziemy walczyć i wtedy wszystko wyjdzie na wierzch, nie?
Okej.
Przed walką każdy mówi dużo, Zadora też mówił dużo, Paweł mówił, że jest ode mnie dużo lepszy, że w ogóle się dziwi, że wziąłem z nim walkę, a w walce wyszło inaczej. To tak zawsze jest. Piotrek miał mnie skończyć w pierwszej kontrze, no i tak wiesz, no zawsze każdy dużo mówi.
You're the big woman. Pavel. Uh, Pavel, is this Pavel, yeah?
Pablo Tybori.
Oh, yeah, the big woman.
Paweł, tak?
<laughs> I call him the big woman.
Numer jeden freak.
<laughs> This man's like a fucking Barbie doll, you know?
Nazywam go Wielką Babą. Wygląda jak wielka lalka Barbie.
<laughs> He wants to fight me too, you know, but only fight boxing, please.
On też chce ze mną walczyć.
No, uh, nothing else. I don't want M M A because I'm a wuss.
A ja mówię, nie, nie chcę M M A, proszę.
If you want to come to the fight, if you want to come to the street, I knew, I said, I said, I said, when I saw the fight, when I saw the fight with Pasternak, he's young, he's
<laughs> Ale to pro, prosił cię, żebyś nie było w M M A? Norman.
Widziałem tą walkę z Pasternakiem.
explosive, he's very fast, he has athletic ability, he's got this, yeah, but he don't have experience.
Widziałem, że jest bardzo szybki. Ale nie ma doświadczenia.
Pasternak have experience, and the Pasternak just pressure, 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 and this guy just threw everything.
Pasternak owszem. I wywiera presję, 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 a on po prostu wali na oślep.
Trying to look good, you know, like uh, in the gym, pad work, tries to look good hitting the pad work, and then in the fight, What happened with pressure?
Tak, żeby to dobrze wyglądało. No, ale to nie wystarczy.
He <gasps> tired and uh, Pasternak did that.
A w prawdziwej walce e, po prostu zdyszał się i odpadł.
I give it to him. He stayed in there for three rounds. He stayed in the fight, but Pasternak dominated all rounds, rocked him with the knee, played with him like, like a little.
I muszę mu oddać, wytrzymał trzy rundy, ale tak naprawdę Pasternak totalnie go zdominował przez całą walkę.
He uh, took him to school.
Bawił się z nim.
<laughs> He took him to school.
Jak z dzieciakiem.
<laughs> The big woman.
Szkółka.
<laughs>
Ja uważam, że to by była dla nich dobra walka. Mają szansę.
uh,
Oni są numer jeden we frikach. Musisz o tym pamiętać.
come.
E, e.
Ugly vampire against the beautiful part, against the two Barbie boys.
Paskudny wampir pięknemu
<laughs>
Dwóch brzydkich na dwóch ładnych.
parkowi.
No problemo.
No problem, jak się od razu cieszę.
Nie no, Norman się nazwał ładnym. <laughs> Co ciebie tylko nazwał brzydkim.
A, czyli on jest... No dobra.
To taki kla...
No to e, piękny i bestia przeciwko dwóm pięknym.
Piękny i bestia. Piękny i bestia. <laughs> Dobra.
Sorry, it's hard to be nasty because I don't know. I, he's a nice guy, you know.
Nie chcę być niemiły, no bo Pasternak jest fajnym gościem, sympatycznym.
Not nice looking, but he's a nice guy, you know. He, uh, he's not like these other guys, you know. They take it serious, you know.
Nie jest jak ci pozostali.
So I like guys who just, you know, I like this. So, but one thing, it's gonna be a good fight for sure.
Wyniośli. Ja to u niego doceniam.
We touch the gloves, I touch the gloves, and we'll put on a really strong fight.
Natomiast jedna rzecz jest pewna, to będzie mocna walka. Modelował, może to będzie podobnie.
Myślisz, że po walce z tobą Michał ma szansę być ładniejszy niż <clears throat> Paweł Tyburski?
Nie.
Possibly, I could, could, yeah,
Tak, wszystko jest możliwe.
Możliwe.
yeah,
<laughs>
Tak, tak.
that could happen, possibly.
Może się tak wydarzyć.
I to jest prawdziwy Bóg estetyki, on widzisz, prawdziwy stwórca.
No. Prawdziwy kolega, nie?
Tak.
Nawet mi pomoże zmienić.
Mega kumple.
<laughs>
Tylko gorzej, jak później przyjdzie posianko za to, że zmienił moją twarz. To nie są tanie rzeczy teraz, nie?
W jednym z wywiadów wypowiedziałeś się dosyć konkretnie o federacjach sportowych, porównując je do organizacji freak fightowych. E, I powiedziałeś coś takiego: niech do K S W idzie Tańcula i reszta tych zawodników, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda takie życie stricte sportowe, jak to wyglądają przygotowania zawodników i jak będzie im fajnie w K S W. I powiedz mi, czy naprawdę jest aż taka wielka różnica w przygotowaniach do K S W, a do freaków? I e, no, że tak powiem, czy według ciebie Arek Tańcula już powinien porzucić te marzenia o K S W?
Nie, no powinien cały czas iść za swoimi marzeniami. Ja mu życzę, żeby się dostał do K S W, do sportowej federacji, żeby tam sobie zawalczył. Pierwsza rzecz jest taka, że przygotowania takie zawodnika, stricte zawodnika, to mi się wydaje, są o wiele bardziej cięższe, cięższe, jest wiele bardziej dużo wyrzeczeń i pieniądze nie są takie jak w federacjach freakowych.
Mhm.
Druga sprawa, uważam, że federacje freakowe o wiele bardziej dbają o swoich zawodników niż federacje sportowe. No. A Uważam, że większość tych freaków jakby poszła do federacji sportowych, to później by płakali o to, że chcą z powrotem wracać do federacji, która y, była dla nich takim początkiem tej swojej drogi, nie?
Mhm.
No ale jak marzą, chcą, niech walczą.
A ty, Norman, okiem profesjonalisty, myślisz, że Arek Tańcula ma szansę na walkę w K S W? Ty byłeś w K S W, więc wiesz, jaki tam jest poziom.
Who?
E, Arkadiusz Tańcula.
Oh, is he signed to K S W?
No, chciałby, chciałby.
He wants to go?
To jest jego marzenie.
Oh, yeah. All right, right, okay.
A, no, patrz.
Tell him if he can beat me next fight. And then
No, to może pobije mnie w następnej walce.
Jak on szybko załatwia sobie walki.
if he beats me next fight, he can go a bit.
Jak mnie pokona w następnej walce, to może iść do K S W.
I understand he's, is he thirty-four or something?
Ile on ma lat? trzydzieści cztery?
Four years old and
Tak mi się wydaje.
Coś takiego, no.
K S W, but I don't know.
I chce iść do K S W? Nie wiem.
I, I think he's okay fighter, but I don't think level.
Myślę, że nie jest złym zawodnikiem, ale nie wydaje mi się, żeby był na tym poziomie.
I know he's got a big social media following. You can't just jump into the, the big promotions K S W promotion fight there.
Nie, nie wydaje mi się, nie można wskoczyć po prostu od razu w tak dużą promocję w, w K S W.
Run the fight, the easy fight. No chance it's gonna happen, but he wants to risk himself in the same M M A against me, same weight category, and if he knocks me out or if he fucks me up, have I go?
Wydaje mi się, że nie poradzi sobie na poziomie niezbędnym w K S W. No zobaczymy. Możemy spotkać się na ringu i jak mnie pokona, no to śmiało, droga wolna do K S W.
First place.
<laughs> Ty jesteś...
Przepustka to jest taka.
No chance.
No.
Ja uważam po prostu, że Arek miałby y, bardzo duże problemy z większością zawodników, którzy tam są. No. Yy, niech Arek wymieni zawodnika, z którym mógłby tam zawalczyć, poza oczywiście jakby zaczął wybierać Akop Szostak lub ktoś taki. Niech wybierze zawodnika sobie ze swojej kategorii wagowej, z którym chciałby zawalczyć i wtedy byśmy zobaczyli, no, jaki jest jego poziom, jaki jest poziom zawodników, którzy jednak są w tej federacji i, i tam się obijają, nie?
Okej.
Chociaż ja mu nie, źle nie życzę. Dla mnie to on może walczyć w U F C, nie?
No wiesz, Arek Tańcula, <laughs> cokolwiek się wydarzy, on nie przestaje marzyć, nie? Jakie masz marzenie?
Marzenie?
No.
Najbliższe?
Uh-huh.
Zlać Normana.
<laughs> Norman, do spełnienia jest to marzenie?
Yeah, in your dreams.
W twoich snach.
<laughs> Only in your dreams, pal.
Tylko w twoich snach.
<laughs> I'm gonna send you back to the dark ages, vampire.
W, wyślę cię z powrotem do średniowiecza, do innych wampirów.
<laughs> Send you six feet under. I, I
<laughs> NASA, NASA.
Kasa. Kasa, specjalnie kurteczkę założył. Patrz, jak on już bystry chłopak.
I'm strong. He's a strong fighter. He's a good fighter.
Jest mocnym zawodnikiem.
Right? But uh, I think he underestimates that I'm not, not as strong as him.
Dobrym. Ja go doceniam jako zawodnika.
No właśnie, przez to, że ty tak doceniasz pastę, to jesteś bardzo spokojny na tym face to face, gdzie zawsze podkręcasz, jesteś takim głównym zadymiarzem, to tutaj jednak szacuneczek sportowy jest. No.
Boi się.
Inna wersja Normana.
Boi się.
Who says that? Oh, yeah, yeah, I'm scared.
Mówi, ja się boję?
<laughs> Woo! So much. <laughs> I think it's a good fight.
Tak, jestem przerażony.
I think it's a real fight.
E, to będzie dobra walka, ja myślę, że tak.
No wiesz, też będzie nam ciężko tutaj przyjść i oszukiwać. No ja też nie powiem, że Norman jest słabym zawodnikiem. Ja mogę sobie napisać, że to jest, są łatwe pieniądze dla mnie, ale w gruncie rzeczy sam sobie będę wiedział, że to nie jest tak, że wyjdę, huknę, klasnę i on się przewróci, nie?
Mhm.
Widzisz, to, to w ogóle dużo jest tych e, zawodników freakowych, którzy będąc w federacji freakowej chcą iść gdzieś dalej, nie? Gdzieś indziej. Szukają nie wiem czego, szukają lepszych rzeczy chyba.
Nie no, Natan chce się...
Żeby się tylko nie zgubili w tym ciemnym lesie.
<laughs> Natan chce się bić, wiesz, z Khabibem.
A.
To jest, wiesz... <laughs> Chce przywrócić pas emerytury.
<laughs> A zaraz Norman będzie mówił, że może walczyć z nim.
He says he wants to fight Khabib, he wants to fight Conor McGregor, he wants to fight Conor McGregor.
Chcę walczyć z Conorem McGregorem nawet.
He comes to me, hello, how are you, my friend?
Nie.
I podchodzi do mnie i mówi, siema, cześć stary, jak się masz?
You want to fight McGregor? Fight me first.
Chcę walczyć, chcę walczyć z McGregorem, to najpierw zawalcz ze mną.
Fight me first then. <laughs> I just play the game. They just play the game. I understand this.
No, musisz grać według reguł.
He sells the fight. He talks shit.
Skąd do nas dzwonisz?
Tomek z Sierakowic.
Siemka, do kogo masz pytanie?
Mam pytanie do Normana.
No to nawijaj.
Po angielsku.
Czy Norman zawalczyłby z Natanem Marconiem, skoro Marcoń chce iść do U F C? I co myśli o jego sztukach walki?
Jasne, żeby za...
W sumie przed chwilą chyba na to odpowiedział, że byłby eliminatorem, nie?
<sighs> This guy? Oh, no, no, I can't fight this guy. This would be done in a minute.
Z nim? Nie.
I think this guy would be <laughs> finished in one minute.
Nie, nie.
Maybe I'd tie the hand behind the back also.
Myślę, że nie wytrzymałby minuty. Może jakbym sobie zawiązał rękę za plecami.
<laughs> I think maybe like Australia, but no, this is easy fight.
Nie, to prosta walka.
You know, you know this fight. I like a tougher fight.
Wiecie. A ja lubię trudniejsze starcia.
Masz jeszcze jakieś pytanko?
Hmm, może miałbym też pytanie do Wampira.
No, lecisz.
Jaka by była najbardziej wymarzona walka w Fame? Z kim?
Yy, dwóch na dwóch. Jan z Normanem, czyli yy, piękny i bestia, przeciwko dwóm najlepszym freakom.
<laughs> Paweł and Piotrek
Czy,
Uh-huh.
Tybori.
czyli Tyburscy.
Tak.
Aha, dobra, to to wszystko.
Myślisz, że to by była dobra walka według ciebie?
Dzięki, pozdrawiam. Myślę, że by była dobra na pewno dla oka.
To ciekawe, czy ja bym się dogadał z Normanem w klatce, nie? Żeby nie było tak, że on by mnie puścił, ja bym musiałbym się bić, a on by stał z boku i... I czekał, i czekał.
Czekał, żeby dobić.
<laughs> Tag team, help me, Park, help me, please help.
Pomocy, pomocy, kolego.
O, gorzej by było, jak ja bym stanął z boku, a ty byś się bił z dwoma.
Dobra, chłopaki.
Masz jeszcze jakieś pytanko?
Nie, już to, to wszystko, to wszystko, które chciałem zadać. Dzięki, trzymajcie się.
Dzięki, pozdrawiamy.
Dzięki za telefon, trzymaj się.
No właśnie jakby tak, do takiej walki dwa na dwa doszło, jakbyś ty się dogadał z Normanem?
Yy, na migi.
I would do it, I would do it, yeah, I would do it.
Oh, easy. We could just white guy <laughs> I talk.
Spoko, spoko, dogadalibyśmy się tak sami.
<laughs>
Pro- Mógłby być jedynie problem z e, podzieleniem wypłaty, wiesz, o co chodzi?
O tak.
No, zaraz byśmy się pokłócili o to siano.
I think if fight, if we, if we fight, if we have to fight the two brothers and do the M M A, they would fight M M A.
Myślę, że gdybyśmy tak walczyli dwóch na dwóch, to pewnie by nie byłoby M M A, tylko bo to by było niemożliwe.
I probably have to do a striking fight. You know, I don't think they fight M M A. These guys, these brothers, the Russo brothers, we probably have to fight them stand up just because if it's M M A, this fight will be over very quick.
Pewnie sam boks. To jest, musiałaby to być sama stójka, tak mi się wydaje. Bo jeżeli to by było M M A, to skończyłaby się w, w, w parę sekund.
Round and pound.
No ale zanim do czegoś takiego dojdzie, no to panowie macie walkę ze sobą.
Tak.
Sprawdźmy wasze warunki fizyczne, przejdźmy do face to face'a.
Yeah.
O. I moi drodzy, dziesiątego luty, gala Fame dwadzieścia, jedyna walka w M M A na tej gali.
What? Not that small.
Norman kontra Wampir.
Nie no, nie jesteś taki mały.
Kupujcie pay-per-view, kupujcie bilety, wszystko na fame M M A kropka T V. NASA. Zostało tak naprawdę, jeśli chodzi o bilety, kilkadziesiąt ostatnich miejsc, więc spieszcie się i kupujcie, żeby zobaczyć to wydarzenie na żywo. I tak, Pasta ciut wyższy,
Ale Norman ładniejszy.
a Norman ładniejszy.
<laughs> Aż nie wierzę w to, co mówię, no.
<laughs>
Aż on się śmieje.